Zaczniemy od Zjadamy banany. Słychać, dziękuję, jedna osoba, dziękuję bardzo. Zjadamy banany to jest wydawnictwo Papilon i to jest taka książka, która jest takim komiksowym, zwariowanym, rysunkowym miszmaszem i opowiada o tym, że zwierzęta, które tutaj widzicie na tych obrazkach, na tych stronach, to mniej więcej przez całą książkę są te same zwierzęta. One zjadają najróżniejsze rzeczy. W kolejnych rozdziałach zjadają jakby rzeczy przyporządkowane do danej grupy jedzeniowej. Tutaj banany i stąd ten tytuł, ale na następnej stronie zjadają jabłka, pomarańcze i gruszki. I znowu możemy sobie śledzić tych bohaterów, których gdzieś tam już w tej pierwszej odsłonie poznaliśmy. Dla mnie charakterystyczny jest tutaj zwierzak na wózku i dlatego tak łatwo go odnajduję, ale też tam słoń widziałam, że robił najróżniejsze śmieszne rzeczy. Tak jak mówię, to są takie bardzo, bardzo komiksowe ilustracje i one nie mają nic wspólnego z realnymi rysunkami i tutaj ciągle jest jakiś żart, to znaczy ktoś tam, nie wiem, ktoś kichnął, ktoś coś wypluł nosem, komuś się coś tam przewróciło i wszyscy możemy tutaj sobie obserwować, jak te <laughs> zwierzęta sobie radzą. Ten pawian tutaj, to jest pawian, nie? Też jest taki bardzo, ja bym powiedziała, charakterystyczny z tym swoim wystawionym tyłkiem. I na każdej stronie sobie po prostu patrzymy, kto co lubi. No bo wiadomo, i tak jak dzieci, i myślę, że tak tutaj można z tą książką pracować. Każdy ma swoje smaki. Jedni lubią maliny, inni lubią banany, a jeszcze inni lubią bardzo pikantne zupy. Można się pośmiać przy tej książce, to na pewno. Tak jak przy komiksach, no tutaj jest duże mrugnięcie okiem, tutaj jedzą kanapki. Tutaj zobaczcie, jemy lody i jest tak fajnie, taka wielka, ogromna strona w drugą stronę i dużo się dzieje. I na końcu jest też tak, że one jedzą wszystko, czyli chyba każdy je to, co jest dla niego ulubioną potrawą. Bardzo, bardzo kolorowo. Tutaj te ilustracje są jaskrawe i nie przejmujemy się tym, czy coś jest, wiecie, zdrowe, czy się powinno, a jak się powinno z dziećmi rozmawiać o jedzeniu. Tutaj raczej śmiejemy się i dowiadujemy, kto co lubi, śledząc poszczególnych bohaterów, których zresztą tutaj mamy i tutaj z tyłu również ich poznajemy.